Cześć i czołem, kluski z rosołem. Wita Helenka z bocianem. Cześć i czołem, kluski z rosołem.
Kle, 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 kle. Witamy, witamy wszystkich. Witam was, witam was, zaczynamy już czas.
Was witam was, zaczynamy już tak.
Jesteś ty, jestem ja.
Jesteś ty, ten ja. Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy.
to was, zaczynamy już tak.
Witam was, witam was, zaczynamy już czas.
Jesteś ty, jestem ja.
Jesteś ty, jestem ja.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Zapraszamy. Do czego, Helenkę, zapraszamy?
Do wspólnej zabawy.
Hurra! Kle, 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 kle. Zapraszamy. O, he.
I przytulę cię jeszcze.
O, dziękuję, Helenko, kle, kle, kle. O, kle, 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 kochani. Tutaj poułożyłam przed Helenką piękne obrazki. Helenki zadaniem będzie podzielić na sylaby słowa. Helenko, powiedzmy może na początek, co jest na tych obrazkach. Co przedstawia ten obrazek?
Kot, banan, cebula, pies, tulipan, boczek, żaba.
A, a na środku jest kle, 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 żaba, żabka nasza.
Lubię żaby.
Tak, no to Helenko, uwaga, teraz ja Ciebie proszę, uszka nastawiamy. Nastawione uszy.
Mhm.
Podziel, Helenko, na sylaby słowo kot i postaw tyle kresek, ile jest sylab obok kotka. Dzielimy na sylaby.
Kot.
Ile sylab? Brawo! Ile było sylab?
Jedna.
Czyli jedna sylaba i jedna kreska. Brawo! Helenko, proszę Cię, podziel na sylaby słowo banan.
Banan.
Ile sylab? Mhm. Dwie sylaby, dwie kreski. Pięknie.
Trochę przepuśćmy.
Piękna, gruba klecha.
I ta też.
O, dobrze. No to teraz, Helenko, proszę Cię, podziel na sylaby, kle, kle, kle. Podziel na sylaby. Co tutaj jest?
Cebula. C. Bu. La.
Ile sylab?
C. Bu. La. Trzy.
Ale dużo. Helenko, co tutaj jest na tym obrazku?
Pies.
Proszę, podziel na sylaby słowo pies.
Pies.
Pięknie. Ile sylab?
Jedyna.
Pięknie. No to teraz, Helenka, odkładamy pieska i bierzemy następny obrazek. Pięknie.
Z żabą rozegram.
Dobrze. Podziel na sylaby słowo żaba.
Żaba.
Ile sylab?
Dwie.
Czyli ile kresek?
W brzuszku żabki to zrobię.
Dobrze. O, pięknie. No to teraz, Helenko,
Żeby, żeby żabka nie była głodna.
podziel na sylab. A co to jest za kwiatek?
Tulipanek. To, to są kwiaty, które bardzo moja mama lubi.
Mhm.
Tulipany. Tulipany.
Mhm. Ile, Helenko, kresek namalowała?
Trzy.
Trzy kreski, ponieważ trzy sy.
Laby.
Brawo! No to ostatni obrazek. Kle, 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 kle. Ostatni obrazek z bo...
Bociem.
O. Proszę cię, Helenko, podziel na sylaby słowo bocian.
Bocian. Dwie.
Brawo! Dwie sylaby, dwie kreski.
Kleski.
Wspaniale. Podzieliliśmy na sylaby słowa. No to teraz bawimy się dalej.
Aha.
Kle, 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 kle. Helenko, wszystkie słowa są pięknie podzielone na sylaby. Teraz, Helenko, uwaga, twoim dalszym, twoim zadaniem będzie pokolorować rzeczy, które mają w swojej nazwie, uwaga, tyle samo sylab, co słowo żaba. Żaba. Żaba ile ma sylab?
Dwie.
Czyli przyglądamy się, gdzie jeszcze są dwie sylaby.
Bocian.
Brawo!
Bociany są.
Bocian. Dwie sylaby. Żaba. Brawo!
Bociany są białe. I tu czarne skrzydełko też mu zrobię, bo boczki mają je.
Mhm, tutaj mogę się...
Wiadomo, że jedno skrzydło czarne, bo bociany to są już bociany. Taki to ich urok.
Kle, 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 tutaj prezentację robię. Oto się przedstawiam, ja, bocianica. Tak to tu wyglądam. Piękny, piękny dzióbek czerwony, nóżki i te moje skrzydełka takie.
Tu jest przecież pan bocian.
Ale mm, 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 elegancki. Pokoloruj rzeczy, które mają w swojej nazwie tyle samo sylab, co słowo żaba.
Już.
Brawo! A jeszcze kle, kle, kle.
Tylko tak.
Helenko, tutaj zobacz, spójrz na moje skrzydełka.
A czarny kolor jeszcze.
Mm-hmm.
Najpierw tak obcisłeś. Tak się najlepiej robi.
Kle, kle, kle. Analiza sylabowa. Umiejętność rozkładania słów na sylaby. Pięknie to wychodzi Helence. Analiza sylabowa służy przede wszystkim przygotowaniu dziecka do podjęcia nauki czytania i pisania. Kle, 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 kle. Och, jak pięknie. Mhm, to te
Banan.
banan. Słowo banan również ma dwie.
Sylaby banana na żółto, bo banany są żółte.
Miam, miam, miam. Helenko, a czy ty lubisz banany?
Tak,
A dlaczego?
bo są pyszne.
O, ale ty masz, Helenka, siły. Ho, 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 ho. Motoryka mała tutaj w ruch poszła. Mm-hmm. Całkiem nieźle. Helenko, czy ty byś chciała coś tutaj się jeszcze pobawić przy okazji?
Mam ochotę zagrać w kółko krzyżyk.
Dobra. Super pomysł, Helenko. O, a wy lubicie bawić się w kółko krzyżyk? Bo my z Helenką bardzo.
Tak. I pan Bocian też pewnie. Weźmiemy bocianie kolory. Te kolory, które mają bociany.
Mm. Och, piękne kolory. No, kto kto zaczyna?
Tylko musimy robić planszę. To nie jest plansza, tylko tak zaznaczyłam tutaj.
Tylko to zrobię. Kto zaczyna?
No, Helenko, możesz zacząć, jeśli masz ochotkę.
A ty weź tego.
O, Helenko, ja bym to potrzebował pomocy. Ja bym... O tu, na rogu. Krzyżyk.
Pod, mogę ci zrobić?
Bardzo, bardzo, bardzo poproszę pomoc.
Możesz ty namalować.
O, kochana jesteś, Helenko. Krzyżyk. Ła.
Brawo. Teraz ja kółko. Żeby cię zablokować, to dam tu.
Ła, sprytnie. No ale ja tutaj już widzę, Helenko. Ja stawiam krzyżyk na samym dole. O, to. Na środku sam dół. Teraz twoja kolej, Helenko. No to ja stawiam krzyżyk. Kle, kle, kle. Tutaj lewy dolny r- krzyżyk.
To ja dam kółka. Tu nie mogę, bo ty tutaj.
O, sprytne posunięcie. A już tam chciałem dać krzyżyk. Kle, kle, kle.
Chciałaś.
O, już tam, już tam chciałam dać krzyżyk. W takim razie na samej górze.
Też?
Ja sobie tu postawię na samej górze. Proszę mi postawić. Mm, jaka piękna pogoda dzisiaj. O, kle, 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 kle. Helenka wygrała. Tak to wygląda, kochani. Pokolorować mieliśmy rzeczy, które mają w swojej nazwie tyle samo sylab, co słowo żaba. Wśród naszych obrazków znalazły się Bocian i banan. Tylko dwa obrazki zawierają w sobie tyle samo sylab, co słowo żaba. O, Helenko, a co tutaj robisz? O, teraz.
Spokolojować, pani Bocianowo?
O, chętnie, chętnie.
Dobrze, możesz. Możesz pokolojować.
No, kle, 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 kle.
Weź sobie mazaczka.
No, tak, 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 już, już, już wezmę, Helenko.
Który kolor wybierasz?
Żółty, Helenko.
A mogę ci dać czerwony.
Dziś bawiliśmy się w analizę sylabową. Tak, my, my, my.
Masz tu, tu, tu ci się tu dla mazak.
O, muszę łapać mazaka, kochani, bo mi tutaj zaraz ucieknie mazak. W takim razie pozdrawiamy!
No uciekł.
Pozdrawiamy i życzymy miłej zabawy. Pa, pa!
Pa, pa!
Wszystkiego dobrego. Żegna Helenka.
Z panią Bocianową.
Pa, pa!
Pa, pa!